Słowa z Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezu, Jezus, widząc, że nadeszła godzina Jego, by przyszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie do końca, ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przypasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda. Dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. Oto Słowo Boże.
Miłość służebna Jezusa przerastała wszelkie wyobrażenia współczesnych mu Żydów. To zdziwienie Piotra: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi. To było dla niego szokujące, że Jezus chciał wykonać gest niewolnika, bo tylko niewolnicy wtedy umywali innym nogi, swoim panom nogi. Ta miłość, która też poszła na krzyż, ukrzyżowanie też było przeznaczone dla niewolników. To była najbardziej haniebna śmierć. Ta miłość była dla wielu gorsząca. I o dziwo po dwóch tysiącach, ponad dwóch tysiącach lat ona nadal jest gorsząca.
Może właśnie w tym jest jakiś też sekret, dlaczego tak wielu ludzi, przynajmniej w naszej cywilizacji zachodniej, która przecież jest, wyrasta z chrześcijaństwa, jest tak wielki odwrót od Chrystusa. Bo właśnie w naszym świecie jest tak powszechne dążenie do tego, do odniesienia sukcesu, do tego, by być kimś, coś stanowić. W internecie jest pełno celebrytów. W każdej dziedzinie teraz każdy chce błyszczeć. Kręci się vlogi, blogi. W każdej dziedzinie. Nawet żeby jak prowadzić ogródek. Aby być kimś, pokazać się, zaistnieć. A Jezus umywa nogi. Jezus oddaje życie. W taki sposób nas zbawia i w ten sposób daje ten największy dowód swojej miłości. Oddaje za nas swoje życie. I to w taki sposób właśnie najbardziej, przyjmując najbardziej hańbiącą śmierć. Czy ktoś taki może być pociągający teraz dla ludzi naszych czasów? Dla jednych gorszący, dla innych obojętny. Dlatego chociaż my, jego uczniowie, powinniśmy zrozumieć już to, co, czego nie rozumiał wtedy Piotr. Tak jak Pan Jezus mu powiedział, to, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. I wielu z nas też, kiedy idzie za Jezusem, musi przejść tą drogę zrozumienia, co tak naprawdę znaczy naśladować Jezusa. Na czym to polega? Na czym to polega zaparcie się siebie i dźwiganie swojego krzyża? Na czym to polega, aby wypełnić wolę Bożą do końca? To są tajemnice, do których dorastamy. Ale musimy chociaż tyle na początek wykazać gotowość, że chcemy to zrozumieć i chcemy przejść tą drogę. To jest droga nie tylko naśladowania w sensie odzwierciedlenia tego, co czynił Jezus, bo my swoją mocą nie jesteśmy zdolni tak naprawdę do takiej miłości, ani do podążania drogą krzyża. My tak naprawdę musimy się jedynie otwierać na Jego miłość, aby to On przez nas działał.
Aby to On przez nas miłował i w taki sposób, jak to dla nas zaplanował, w taki sposób, jak dla nas wybrał. I to wymaga wielkiego zaparcia się siebie, bo często nie rozumiemy Jego sposobów, Jego metod działania względem nas. Także to przypomnienie postawy Jezusa przyjmijmy jako takie właśnie przynaglenie, aby być gotowym pełnić wolę Bożą, nawet jeśli jej nie rozumiemy, ale potem ją zrozumiemy. Chwała Panu.